Siemaneczko, z tej strony Lucik, a to przed wami kolejny film z Hollow Knighta na moim kanale. Dzisiaj zwiedzimy sobie lokację Royal Waterways. Mam jakieś dziwne potwory. Czy zobaczymy, co nas tu czeka. Ja wiem, że ostatnio trochę za... troszeczkę zaniedbałem odcinki z Hollow Knighta, ale po prostu ostatnimi czasy nagrywałem na zapas. Odcinki z Hollow Knighta o tyle zajmują mi czasu, że dorabiam do nich jeszcze polskie napisy. Okej, tam będziemy mieli gdzieś... Ała. Oj. Tam mam ławeczkę, więc tam się udamy. A dzisiaj jeszcze nagrywam na zapas, gdyż nie mam po prostu nic nagranego. Ja nie mam energii. O proszę, balony. No i fajnie. Mnóstwo różnych przejść, ja pierdzielę. Będziemy mieli co zwiedzać, ale na spokojnie. Tutaj coś mamy. Rozwalę to? A proszę. No i spoko. To mi się podoba. Więc jak tutaj przebrnąć, oni się chyba do mnie zbliżają, jak jestem w pobliżu. O, mamy mapę. Mamy kartografa, bardzo fajnie. Tu znowu jakiś stwór dziwny. Aha. Jakieś bicie serca słychać. Okej. Olać typa. No to jest już taki horrorowy klimat się tutaj powoli robi. My go odcięliśmy w pół, a ten dalej dycha. O, jeszcze jakieś przydactwo. Okej. O, fuck! Ja wiem, że poszedłem troszeczkę w innym kierunku jak do mapy, ale jestem ciekaw, co tutaj znajdziemy. O, fuck. Okej, mamy energię. O. O. Nie, a tam bardziej to słychać.
Tam coś jest chyba. A, dobra. Aha, ja wiem, o co tu chodzi. Muszę wszystkich wybić, bo jest ta muzyczka taka z challenge'a. Ła. Dobra, to będzie irytujące. Okej, na shota ich mam. Niby. Z tego pocisku. Okej, to jeszcze czy ktoś został? Okej, niech się do mnie zbliży. I fajnie. Na dole coś jeszcze mamy, jakieś przejście. A to wiecie co, może najpierw podnieśmy mapę. Okej. Royal Waterways. Fungal Wastes, czyli tam mam przejście skrótowe do lokacji tych grzybków najwyraźniej. Gdzie to jest? Okej. Nie wiem, gdzie to jest. Nie mam zielonego pojęcia. Ale wiecie co, ja bym sobie to chyba zwiedził w innym odcinku jeszcze. Poszperał porobić na sto procent wszystko. Eee, aha, tutaj gdzie tą betę żeśmy, tak, y, żeśmy ratowali. Okej. No spoko. Już wiem, gdzie byliśmy. Dobra, to ty już masz nic ciekawego do powiedzenia. No słyszałem ten cholerny... Może to jest gdzieś na dole? A jest na dole, patrzcie. Jest. Tak, zostaw mnie! O, proszę bardzo. Mamy kolejny element maski. Fajnie, teraz mogę siedem hitów na klatę przyjąć. Opierdzielony, jak zmienia gwałtownie kierunek, kiedy go trzasnę. Dobra, olać tych puf.
Ła! Cholerny. Odbija się od, jak od wody. Jak od wody się odbić, to naprawdę... Dobra. Znowu mamy to bicie serca. Aha, to co taki dźwięk robiło? Rancid Egg. Nie wiem, do czego to służy. Nie pamiętam. A może kiedyś znajdziemy. Dobra, tam się chyba nie dostanę za bardzo. Chyba że będę kombinować. A, my tutaj jesteśmy, dobra. W takim razie, skoro się wróciliśmy, udamy się na dół. Teraz tutaj faktycznie tereny będziemy zwiedzać. Olać typów. To nam zajdzie wieki. A my się tutaj cofnęliśmy, dobra. Zostaw mnie. Okej, teraz tutaj mamy się wspiąć. O! Trzeba uważać, bo naprawdę mogą trzasnąć ładnie. Przy okazji przejście odblokowaliśmy jakieś. Okej. A kim ty jesteś?
Hello, red.
Nie wiesz czegoś, co nie jest twoje, takie jest prawo. Wszystko, co widzisz, należy do mnie. Nie złość się. Podzielę się z tobą moim jedzeniem, a ty dasz mi geo. A spróbujmy.
Bayarashi.
To geo jest teraz moje. Nie, nie próbuj tego odbierać. Tutaj, proszę, weź co jedzenie. Kiedy będziesz wychodzić. To jedzenie. Rancid egg, ja pierdzielę, okej. Tutaj możemy to kupować. W tym miejscu mapy.
Dobra, tak go zaskoczenia weźmiemy. Ła. Ła, jak mnie zaskoczył. On strasznie tak dziwnie się porusza. Nie mogę się... O. Znowu ten taki kwas dziwny, po którym nie mogę pływać. Już wcześniej się z nim spotkaliśmy. A tam było z kolei takie przejście, gdzie wymaga po prostu przepłynięcia przez ten kwas. Okej, tutaj mam podpowiedź taką fajną. O kurde! Gdzie żeśmy przeszli? Okej. Okej, nie wiem, co tu się dzieje. Ja tu nic nie zrobię. Tam mamy to Rancid Egg znowu. Ała. Się dałem zaskoczyć znowu. Okej, dobra, na spokojnie. Nie wiem, gdzie iść, cholera. Tyle znowu tych przejść. The Defender, tylko ci, co udowodnią swój honor w walce, mogą wejść do grobu ponad. Okej. Okej, ty, ty, strażnik tutaj jest, ale to jest oczywiste raczej. Tam mamy jakieś wejście. O! Okej, tutaj nic nie było jednak. Możemy, otwo- możemy otworzyć przejście chyba.
Pantera. Katereo.
Okej.
Nie, a my jesteśmy teraz City of Tears znowu, w tej drugiej części. Mamy mocniejszych strażników, więc musimy uważać. A wiecie co, ja jeszcze powrócę do tego Defendera, bo jak możecie się domyśleć, to jest kolejny boss. Ale najpierw sobie odblokuję tutaj stack stację, żeby można było się do niej przenieść w razie czego. Tutaj sobie usiądę. Jeszcze posłuchajmy, co ma do powiedzenia typek. Okej. Okay. Tutaj wychodzimy. Kurde mać. Dziękuję. Dobra, cofnąłem się tutaj do tego miejsca, gdyż yy, ominąłem bossa, który znajduje się dosyć wcześniej. On znajduje się gdzieś tam u góry. Zaraz się przekonamy dokładnie. Okej, on jest gdzieś tutaj. Yy, no dobra. Faktycznie mamy jakiś dziwny dźwięk. On nas chyba nawołuje. Zaczyna mnie irytować. <laughs> Tak szczerze. O nie, to jest kupa? To jest kupa. Nie, zostaw mnie. Tank Defender. Okej. Okej. Ła, dobra, dobra. Okej, dobra. Aj.
A teraz on jest tą kulą. Wkurzył się, wkurzył się. Okej. Okej, nie uda mu się. Okej. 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 Jest, udało się. Prawie. Czemu on nie oberwał? Jest, oberwał. Poskładany. Bardzo pięknie. Piu. Defender's Crest. Już wam mówię, o co chodzi. Aha. Czyli będziemy śmierdzić i odstraszać tym przeciwników albo im zadawać obrażenia. Okej. Teraz się przekonamy, o co chodzi. Aha, my teraz tutaj odblokowaliśmy przejście, okej.
Animalistic with your instincts, walk around confident that your shit stinks, leave you marking them.
Pięknie, pięknie.
And you can't be bargained with.
Okej, czyli my jesteśmy teraz tutaj.
Shit's so butter that they're selling you margarine. Don't buy it, keep trying, save your strength for what you've been eyeing.
Dobra. Moi drodzy, ja wam w takim razie dziękuję serdecznie za oglądanie.
Both eyes open, packages ain't pirate.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, aby was nie pominęły następne odcinki z gry z Hollow Knighta.
Caribbean dreams are unseen, but I digress. Into the present tense, we all hesitant.
Dajcie znać, jak wam się odcinek podobał.
Ain't one of us heaven sent. Emotions build up so you better vent.
I do zobaczenia następnym razem.
Stick out like sore thumbs in that leather vest, but even in that thumb, you are not an animal.
Hej! O kurczę, siema. A!
Even in hand.
Ja uciekam, na razie.